Grałem w to chyba z pół roku temu i dopiero teraz się zebrałem za zrobienie tego filmu. Nagranie i zmontowanie. Oto najbardziej bezsensowna legenda mapy na świecie. Kolorowa legenda do czarno-białej mapy. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Wchodzę sobie przez drzwi z belkami, duszę tego gościa. Chciałem wrócić do poprzedniej miejscówki, żeby sprawdzić, czy czegoś nie pominąłem i ktoś zablokował mi przejście. To nie ostatni raz, ale o tym później. Naciskam kwadrat, a on dalej się kuli jak pizda. Nagle wyskakuje mi informacja, że mam się wyswobodzić. To pierwsza i ostatnia taka sytuacja w całej grze. Czyżby jakaś niewykorzystana mechanika pokroju beczki w starym obozie w Gothicu? Światło latarki nie świeci na wprost w kierunku, w którą obrócona jest postać, tylko podąża za kamerą. To taki szczegół, który ma ułatwić rozgrywkę, jednak dobrze, że nie jest to widoczne do tego stopnia, co w trzech pierwszych Unchartedach, kiedy to światło świeciło w 360 stopniach nawet za plecy. Tu przynajmniej postać się obraca i aż tak nie rzuca się to w oczy. Brawo!
Ej, blokuj go! Jedzie z tobą jak ze szmatą! No, to no dawaj! Ej, skop mu dupę! Skop mu dupę! Postawiłem na ciebie hajs do chuja! No stary, uważaj, stary! Nie daj sobą pomiatać! Rozjeb go! Dowal mu! No dokop mu!
O, kolejna gra, w której występuje Velma ze Scoobiego Doo. Swoją drogą gra aktorska w tym miejscu to szczyt żenady. Przynajmniej w polskiej wersji. Przez całą grę wielokrotnie próbowałem za pomocą trybu fotograficznego znaleźć coś ciekawego. Jednak nie znalazłem kompletnie nic godnego uwagi. Sprawdziłem też tryb 30 FPS-ów, dzięki któremu cienie powinny być wyższej jakości, lecz ja nie widzę absolutnie żadnej różnicy. Nocze. Glitch numer 1. Glitch numer 2. Jedną z największych wad tej gry jest jak dla mnie brak możliwości sprintu w dowolnym momencie. No zobaczcie tylko, jaki on jest ślamazarny. Okej, twórcy chcieli budować tym tempo gry i filmowość, jednak przeczesując lokacje jest to trochę irytujące. Glitch numer 3. Zablokowałem się i postać nie chciała się ruszyć z miejsca. Oczywiście gra również nie reagowała na potrząśnięcie padem. Umyj się.
Kolejną mało znaczącą wadą jest nierówny poziom trudności. W tym miejscu spędziłem chyba z 20 minut.
Ej, zobacz.
Ty jaja sobie ze mnie robisz? Nie mogłaś od razu dać mi tej amunicji? Duszenie czy ostrze? Wybieram duszenie. A, no to niezłe duszenie. Którą deskę by tu wybrać? Może tę? Ech, trudny wybór. O tym już pewnie wszyscy wiecie, że w grach od Naughty Dog nasi towarzysze są dla wrogów niewidoczni. Lecz pokażę wam kilka takich najbardziej kuriozalnych sytuacji. Przyglądałem się też różnym szczegółom w trybie foto i rzuciło mi się w oczy, że książki się powtarzają na przełomie całej gry, co nie jest niczym dziwnym, bo i tak twórcy przygotowali mnóstwo różnych tekstur, ale taka ciekawostka, przez całą grę na wielu regałach z książkami czy tablicach ogłoszeń można zobaczyć kurs do C++ oraz podstawowe modelowanie w 3D. O, tutaj mogę sprintować i tak powinno być przez całą grę. W tych mrocznych czasach ciężko dostać piłkę do grania, więc trzeba sobie jakoś radzić. To były rzeczywiste dźwięki z gry, nawet takie szczegóły chciało im się robić. Chuj z klikaczami, pijemy! Co podać? Może jakieś whisky? Nie? O, literówka.
Zablokowane od środka.
Chyba od zewnątrz. W angielskiej wersji językowej jest other side, czyli od drugiej strony. Więc to błąd polskiej wersji.
Zablokowane od środka.
Nie pierwszy i nie ostatni raz zresztą. A to miejsce, w którym przed chwilą byłem, ale gra już wyrzuciła z pamięci niektóre tekstury. A tutaj taka ciekawostka techniczna. Zwróćcie uwagę na odbicia w tej szybie.
Ma parę ugryzień.
A to jest ta sama szyba podczas rozgrywki już bez odbić. Glitch numer 4. A tutaj jest zielony plakat, którego chyba zapomnieli zremasterować, bo wygląda jak z wersji na PS3. Grafika w tej grze jest przepiękna, dlatego że wszystko zostało wykonane ręcznie i przez całą grę nie znajdziesz dwóch takich samych pomieszczeń. Każde jest jedyne w swoim rodzaju. Czy może mi ktoś wyjaśnić, co tu się wydarzyło?
Witam na dzisiejszej lekcji. Dziś się będziemy uczyć o zarodnikach. Czyżby polskie korzenie? Że im się chciało to robić. Tyle pracy zostało włożone w pomieszczenie, przez które przechodzimy w jakieś 2 minuty. I już przez całą grę więcej go nie zobaczymy.
Dobra, chodźcie na dół.
No już pomijając, że co innego jest w napisach, a co innego w dialogach, dlaczego on powiedział w liczbie mnogiej, skoro mówił tylko do Ellie?
Dobra, chodźcie na dół.
Takich kwiatków jest więcej.
Dobra, chodźcie na dół.
A tutaj nawiązanie do Dooma. Tutaj jest Doom, a tutaj jest Carmack the Slayer. Czy może mi ktoś wyjaśnić, co to jest za mebel, komoda z wbudowanym ekranem? No, ale plakat już nie nawiązuje do Dooma. A co robi Joel i Ellie na polecenie, żeby odejść od okien? Oczywiście przysuwają się do okien.
Odejdźcie od okien.
A to już pozostawię bez komentarza.
Jak daleko jeszcze? Nie, jesteśmy blisko.
Easter eggi, o których wszyscy pewnie już wiedzą. Wreszcie, po latach ciężkiej pracy i odkładania pieniędzy, udało mi się uzbierać na dom.
Co to kurwa było?
Nie żyje! Nie żyje! Załatwiliśmy paru zakażonych, ale ani śladu tych turystów.
Myślisz, że nadal są w mieście?
Glitch numer 5. No, tutaj dźwiękowiec się nie popisał z odgłosami rwącej wody. Wszystkie imiona w grze zostawili w oryginale, ale tutaj z jakiegoś powodu ish przetłumaczyli na Iz. Jest w ogóle takie imię? Izabel?
Ej, zgaście latarki. Sam.
Mówi, żeby zgasić latarki, podczas gdy sam ma zapaloną. Poza tym w tej grze to tylko efekt wizualny i przeciwnicy w żaden sposób na to nie reagują. A tutaj gra nie wzięła poprawki na to, że będąc w wodzie nie można otwierać ekwipunku i wyświetla komunikat, żeby wcisnąć touchpada. To jest miejscówka, w której naprawdę trzeba uważać, bo drzwi zamykają ci się za plecami. I jak coś pominąłeś, to już tam nie wrócisz, bo oczywiście można wczytać jedynie ostatni punkt kontrolny, czyli moment, jak już drzwi się zamknęły. Jak pierwszy raz przechodziłem tę grę, to nie zebrałem jakichś rzeczy właśnie dlatego, że twórcy tak chamsko blokują przejście i jak zbierzesz wszystkie znajdźki i dasz się na to złapać, musisz przechodzić całą grę od nowa do tego momentu, bo już się nie cofniesz. A tutaj może nie glitch, ale raczej przeoczenie. Wyjaśni mi ktoś, co to są za schody i jaką mają funkcjonalność? Nienawidzę tego miejsca, po prostu nienawidzę tego fragmentu gry. Snajper nie dość, że nie istnieje i karabin jest nieruchomo skierowany w jedną stronę, to jeszcze jest to tak oskryptowane, że dostajemy lepę na cipę w całkowicie losowym miejscu. Często nawet dostajemy strzała, jak jesteśmy całkowicie schowani za jakąś przeszkodą i snajper nas nie ma prawa trafić. A jakby tego było mało, to jeszcze rzuca co kilka sekund idiotycznymi docinkami, które w polskiej wersji językowej przebijają wszelkie rekordy żenady. Glitch numer 6. Co ja tutaj zrobiłem źle? Dwa razy gra mi nie zaliczyła trafienia, mimo że trafiłem idealnie. Zobaczmy, skąd oni przyszli. Ano tak, ze słabych tekstur. O, a tu kolejne przeoczenie. Taki to remaster. 2 na 10.
Kiedy nie wiesz, czy zmienić osłonę, czy zostać tam, gdzie jesteś. No tak, rzeczywiście. No tak, to jeszcze czasy przed Ghost of Tsushima.
Co to w ogóle za imię?
Swoją drogą, dlaczego on w tym miejscu zawsze mówi, żeby Ellie wskakiwała na konia, skoro ona ciągle na nim siedzi?
Wskakuj na konia.
I nie mówi tak raz, ale prawie za każdym razem. O, tu wspomniane wcześniej tutoriale do modelowania. A co to jest? Czy ja dobrze widzę? Drzewa z Dark Souls? Jedyny odwrócony plakat w grze, jaki spotkałem, zgaduję, że to jakieś niedopatrzenie. Przechodzi z pomieszczenia, w którym wybił wszystkich zarażonych, do drugiego pomieszczenia, w którym mogą być kolejni. Więc po co blokuje drzwi, skoro tam już nikogo nie ma? Przecież w ten sposób blokuje sobie ewentualną drogę ucieczki do oczyszczonego, bezpiecznego pomieszczenia. Fuck logic. Glitch numer 7. No, skoro świeci się światło, to na pewno tam trzeba iść. W końcu to jest gra. A tutaj zrobili model windy oraz jej mechanizm, który możemy zobaczyć tylko w tym miejscu i przez tak wąską szparę. A tutaj kosz, którego zapomnieli poddać oświetleniu. A od tego momentu chyba całą grę tłumaczył inny tłumacz, bo nagle wszystkie postacie zamiast klikacze zaczynają mówić mlaskacze, pomijając, że w napisach dalej są klikacze. Ta lokalizacja to jest po prostu porażka w tej grze w niektórych momentach. Czego ona tam tak szuka? W pustej szafce. Sprintować można tylko w oskryptowanych miejscach, a w pozostałych można co najwyżej szybciej truchtać i zobaczcie, jak bardzo różni się trucht od szybszego truchtu. Tryb fotograficzny w tej grze jest według mnie lichy. Ruch kamery jest bardzo ograniczony, ale to nie jest wielkim problemem. Zastanawia mnie jednak, dlaczego muszę go aktywować w menu za każdym razem, kiedy tylko włączę grę, bo po wyłączeniu gry on się zawsze dezaktywuje. Powiedzcie, jakim cudem zostałem przez nich zauważony?
W tym miejscu miałem walkę z wózkiem, która była na tyle śmieszna, że postanowiłem zrobić z tego oddzielny krótki film, więc zapraszam do opisu, bo tam macie link. Co to za bezsensowna scenka? Próbowała mu zabrać pistolet. Nie udało jej się.
A jak to zrobiłaś?
Niby co zrobiła? Przecież nic nie zrobiła, a on zamiast od razu ją zastrzelić, spokojnie pozwala jej się schować, a potem idzie jej szukać w zupełnie innym kierunku. A przecież na własne oczy widział, gdzie ona pobiegła. Co sobie myśli taki bandzior z gry? O, czy to stos trupów moich kolegów, którzy przed chwilą żyli? Podejdę do nich jak gdyby nigdy nic, w ogóle się nie rozglądając. Genialny pomysł. O, kolejne drzewa z Dark Souls. I kolejne. Co tam oglądasz przez to okno? Pokaż. O ja, ale piękne widoki. Są w tej siatce trzy ogromne dziury, przez które Ellie by się bez problemu przecisnęła. Ale po co? Lepiej wspiąć się na samą górę.
Odsuń się!
Przecież nie byłem przysunięty. Jak on mnie zauważył? Przecież byłem całkowicie schowany. Co jest w tym kartonie? Bliżej nieokreślone bryły w niskiej rozdzielczości. A to z kolei jest najgorsze miejsce z dodatku. Jak on mnie zauważył, skoro byłem całkowicie schowany i w całkowitym bezruchu? Ach, te skrypty. Zarażeni mnie nie widzieli, ale mimo to perfidnie idą w moim kierunku. I kolejna sztuczna blokada pojawiająca się za moimi plecami. I kończymy film glitchem numer 8. Dobranoc.